Hej, Piran, kilka tygodni temu widzieliście, jak z moją dziewczyną Magdą robiłem stół z plastra drewna. E, mamie Magdy, dla której stół był prezentem, e, tak się spodobał, że zachciała drugi. I zacząłem się zastanawiać, czy jest trochę lepszy sposób na usuwanie tej kory. A wtedy Magda wzięła e, dłuto, e, młoteczek i e, obiliśmy to, e, co się dało. Reszta została trochę oszlifowana, pokryta lakierem, wyglądała całkiem fajnie. No ale korzystając z okazji, że odezwał się do mnie GearBest, czy czegoś mi nie podesłać do testu, e, zachciałem coś takiego. Strasznie się tego boję. <laughs> Jest to tak zwana tarcza łańcuchowa. Można to oczywiście kupić już w Polsce i zastanawia mnie, czy w ogóle regulują to jakieś przepisy B H P, bo wygląda naprawdę, e, naprawdę przerażająco. To jest nic innego jak taki e, kubełkowy typ tarczy, nazwijmy to, w którym na obrzeżu jest łańcuch, taki jak do piły łańcuchowej. Co ciekawe, dla koneserów gatunku jest to jakaś marka Warrior, która mimo że jest sprzedawana przez GearBest, to tutaj jest napisane, że jest produkowana dla Harbor Freight, czyli amerykańskiej wersji takiego naszego Obi Castoramy. Bardzo ciekawe, jak się potoczyło, że akurat ta marka trafiła na GearBest. No ale tak, w tym odcinku przetestujemy sobie tą tarczę. Jestem przerażony. Podejrzewam, że będzie rzucała na boki drewnem i generalnie będzie turbo niebezpieczna. Tutaj było zakle- zaklejone, natomiast to opakowanie nam podpowiada, że tą tarczą możemy ciąć, e, żłobić i e, nadawać kształt drewnu, nazwijmy to. E, generalnie pomysł jest taki, że właśnie nie tylko można coś tu ściąć, ale też a, działa po prostu jak piła tarczowa, czyli jakąś deskę można przyciąć. Co prawda tego bym nie próbował, ale tak, od drugiej strony mamy jeszcze folię, <laughs> którą pasowałoby zdjąć. W ogóle cała ta tarcza, z tego co widziałem na necie, składa się z po prostu dwóch kawałków e, jakiejś blaszki. To chyba jest nawet nierdzewka. E, I pomiędzy nią ten łańcuch jest po prostu wsadzony, więc póki jej nie założymy na szlifierkę, a tutaj są takie klipsy. Ja tych klipsów na razie w takim razie ściągać nie będę. Śmieć poleciał na szczęście w stronę mojego domu, a nie sąsiada. Zawieruszyłem gdzieś yy, klucz od szlifierki. Mam nadzieję, że uda się ją tu umocować bez większego problemu.
Okej, pasuje całkiem nieźle. To jest chyba sto piętnaście cztery inch, czyli to jest chyba sto dziesięć, sto piętnaście. A to jest szlifierka sto dwadzieścia pięć. Jezu, to nawet wygląda przerażająco. Wezmę jeszcze rękawicę. R S Slipstop polecam serdecznie. Z wszystkich rękawic, które dostałem od R S. A o te dbam najbardziej, bo no cóż, są zajebiste. Zostawię wam linka do sklepu w opisie. W ogóle wszystkie linki znajdziecie w opisie jak zwykle. Do GearBest też, chociaż jak znajdziecie to gdzieś tu lokalnie, taniej, to śmiało. Dobra, ee, jestem przerażony. Więc tak, podłączmy to do prądu. <laughs> Wrzućcie w komentarzach, jakie są wasze najgorsze wypadki z elektronarzędziami. Ewentualnie ograniczmy się do szlifierek kątowych, z którymi na szczęście nie miałem jeszcze odpukać, odpukać żadnych e, niemiłych przygód. Nigdy mi się nie zdarzyło, żeby tarcza pękła ani nic takiego, ale e, jak używałem frezarki w dwa tysiące dwunastym albo trzynastym, to prawie straciłem e, wskazującego. Dobrze mówię? I kciuka. Na szczęście ktoś mi to odratował. <laughs> Więc tak, od tego czasu jestem bardzo ostrożny. Zakładam rękawice. Co prawda nie powinno się używając tego typu narzędzi. Jakbym robił co, co innego, to bym nie zakładał. Po prostu boję się, że odskoczy jakiś kawałek kory, uderzy mnie w rękę, ja się przestraszę i jak upuszczę tą szlifierkę z tą tarczą, to będzie jeszcze bardziej niebezpiecznie. Zastanawiam się, jak to będzie działać. Dobra, uru- uruchomienie próbne zawsze proponuję wam robić, jak zakładacie nową tarczę na szlifierkę, żeby po prostu zobaczyć, czy się dobrze ułożyła. Jest całkiem nieźle. No i teraz będę trzymać cały czas przycisk i nie puszczać, w razie czego co, cokolwiek by się działo, to szlifierka po prostu się sama wyłączy. Tego się nie spodziewałem, powiem wam szczerze. <laughs> Jak tylko dotknąłem tą tarczą, to to drewno dosłownie znikło. Więc O M G, zbiera bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo dużo materiału naraz. Nie chciałem tak głęboko wejść. Może przesunę to tu na skraj. Was też przesunę, żebyście lepiej widzieli.
Chryste, panie. Tym bardziej nie chciałbym mieć tego w nodze albo w ręce, ale... Wow. Zastanawiam się, co jeszcze można zrobić w takim razie tą tarczą. Może coś wyrzeźbię <laughs> zaraz. Ten kawałek nagrywam trochę później, bo w filmiku powiedziałem, że nie da się robić tak, a okazuje się, że jednak się da i daje to bardzo, ale to bardzo ładne efekty, więc chciałbym wam jeszcze na szybko pokazać, jak to działa, żeby nie było, że filmik kłamie. <laughs> Jak widzicie, wychodzi bardzo ładna powierzchnia, a no cóż, wcale to nie spowalnia pracy. Na początku e, nie wyczaiłem tego subtelnego momentu, w którym jeszcze ta kora trochę była nierówna i opierała się ta tarcza po prostu i nie pozwalała się zagłębić, ale jak troszeczkę się to zjedzie, to w końcu zaczyna brać i bierze bardzo, ale to bardzo równomiernie. Więc tak, wracamy do y, oryginalnego filmu. Uwaga! Dobra, drugi teścik. Spróbujmy sobie ściągnąć korę z czegoś takiego, chociaż trochę się chyboczę, więc zobaczymy, czy będzie bezpiecznie. Jak nie, to sobie odpuszczę. No, powiem wam, że jest to całkiem sensowna rzecz. W sensie nie jestem przekonany nadal co do bezpieczeństwa. Nie daj Boże, jak się coś rozsypie tutaj i ten łańcuch poleci, to naprawdę może zrobić spustoszenie.
Generalnie, jak widzicie, jakiś projekt z naturalnego drewna, musicie zrobić jakieś wyżłobienie, jakiś rowek. Myślę, że ta tarcza się do tego nada. Zacząłem dla was nagrywać podsumowanie i okazało się, że kamera nie jest włączona, więc jeszcze raz nie wiem kompletnie, co więcej powiedzieć o tej tarczy. Dwa szybkie testy, jak widzicie, bardzo fajnie usuwa korę, a można też szybko sobie coś pod, pod, podrzeźbić w jakimś kawałku drewna, więc zdecydowanie do jakichś tam projektów z naturalnego drewna. Tarcza użyteczna, na pewno dobra alternatywa dla siedzenia przez godzinę z dłutem i młotkiem, chociaż oczywiście to też ma swój urok i nie mówię, że to jest lepsze, bo tym zdecydowanie nie zrobicie tak precyzyjnych rzeczy. Więc jako jakiś tam dodatek do narzędzi do drewna jak najbardziej, ale też trzeba pamiętać o ograniczeniach, chociażby fakcie, że to jest jednak dość mała tarcza. Tutaj mamy z trzy, no tak na oko nawet mniej chyba, bo zaczyna się ta e, wyoblona część tej, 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 tego miejsca, gdzie e, chwyta nam e, nakrętka. Więc tutaj mamy dosłownie trzy centymetry głębokości, e, dalej, dalej nie pójdzie. Więc w tym momencie jakieś tam cięcie desek czy coś takiego, tak jak nam informuje producent, no raczej odpada, chyba że to są jakieś malutkie deski, a do tego i tak lepiej użyć piły, bo tutaj mamy dość duży żas, tak na oko pięć milimetrów albo sześć, więc dużo materiału się marnuje niepotrzebnie. Nie wiem. Yy, tarcza zdecydowanie dla odważnych. Yy, może ktoś z was takiej używa na co dzień, to coś podpowie. Yy, całkiem spoko, ale no cóż, przerażająca. <laughs> Tyle, tyle mogę powiedzieć. Link jak zwykle w opisie, krótki filmik, nie chcę marnować za dużo waszego czasu. Idźcie lepiej gdzieś na dwór i coś poróbcie. Yy, tak, tyle. Dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia.